Ciemną nocą na gór szczycie bawiły się czarownice, rozpoczęły dzikie harce i szalone wściekłe tańce. Rozpoczęły dzikie harce i szalone wściekłe tańce. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Czarownice były młode, miały cudowną urodę, takie gibkie i spragnione, świeżej krwi wszystkie złaknione, takie gibkie i spragnione, świeżej krwi wszystkie złaknione. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Bo to były wampirzyce, czary uprawiały skrycie, tu na Łysej góry szczycie chciały posiąść wieczne życie, tu na Łysej góry szczycie chciały posiąść wieczne życie. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Dobry przepis na to miały, do gara jaszczurki dały, kudły z kota i z psa sierść, wszystko to musiały zjeść. Kudły z kota i z psa sierść, wszystko to musiały zjeść. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Żabie udka, szpilki z jeża oraz skrzydło nietoperza, a do tego dwa banany, by wrócić do wieku panny, a do tego dwa banany, by wrócić do wieku panny. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Trochę jaskółczego ziela, trochę myszy od Popiela, długo wywar się gotuje, każda z nich już się raduje. Długo wywar się gotuje, każda z nich już się raduje. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Wszystko sprytnie zgotowały, już eliksir jest wspaniały. Pierwsza wącha zwraca treść, bo tego się nie da zjeść. Pierwsza wącha zwraca treść, bo tego się nie da zjeść. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Też tam byłem, to widziałem i w jednej się zakochałem. Ukradkiem skradłem całusa i do lasu dałem susa. Ukradkiem skradłem całusa i do lasu dałem susa. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej. Hej, hej, heja, hej, ogniu płoń i wietrze wiej.